Cześć, witam Was na kanale Kryptoblogger. Ten odcinek powstał, ponieważ pod moim ostatnim filmem było bardzo dużo komentarzy z prośbą o analizę projektu S U I. Także w tym nagraniu przedstawię Wam moje spostrzeżenia na temat tego projektu oraz podzielę się z Wami kilkoma ciekawostkami, które znalazłem. Sama analiza będzie podzielona na trzy części, ponieważ najpierw chciałbym się skupić na samej analizie tokena S U I, jakie ma jeszcze perspektywy do dalszych wzrostów, no, zważywszy na to, że od sierpnia ubiegłego roku ten projekt urósł praktycznie o tysiąc procent, więc zobaczymy sobie, czy są jeszcze jakieś perspektywy na to, żeby ta cena mogła dalej rosnąć. W drugiej części pokażę Wam kilka ciekawych statystyk, które mogą nam sugerować, że być może na tym ekosystemie za niedługo może się zacząć coś dziać. No i w trzeciej części przedstawię Wam, w jaki sposób szukać ciekawych projektów na tym ekosystemie, a także przedstawię Wam kilka projektów, które ja znalazłem, którymi się interesuję, ale z góry zaznaczam, że jeszcze nic nawet na tym ekosystemie nie kupiłem, póki co tylko się przyglądam, ponieważ jeżeli altcoiny wrócą do wzrostów, to ekosystem S U I może być jednym z tych, który będzie miał największe zainteresowanie. Dobra, przechodzimy sobie do analizy. Jeżeli chodzi o token S U I, to wczoraj na naszym Discordzie Liga Traderów opublikowałem analizę, w którym przedstawiłem pewną zależność, że S U I zachowuje się podobnie tak jak Solana oraz Luna w poprzedniej hossie. Wymieniłem tutaj Solanę oraz Lunę, ponieważ te dwa projekty Layer jeden były najbardziej grzane w poprzedniej hossie, więc jeżeli badamy potencjał S U I, to chciałbym sprawdzić, czy właśnie są tutaj jakieś zależności, które mogą nam sugerować, że S U I doczeka się podobnych wzrostów jak na przykład, nie wiem, Solana w poprzednim cyklu, tak? Więc tak, jeżeli chodzi o samą Solanę, to tutaj macie wykres Solany jeszcze z początkowych etapów poprzedniej hossy, gdzie jeszcze była przed tymi wszystkimi parabolicznymi wzrostami. I ja pamiętam, że ja w tamtym czasie obserwowałem ten wykres i <laughs> niestety nie udało mi się wsiąść do tego pociągu tutaj, kiedy te paraboliczne wzrosty na Solanie się zaczęły, ale zauważyłem właśnie to i dzisiaj sobie o tym przypomniałem, by zwrócić na to uwagę, ponieważ zobaczcie, mieliśmy najpierw paraboliczne wzrosty, potem była drobna korekta i potem kolejne paraboliczne wzrosty i potem kolejna korekta, która dosłownie przypominała tą wcześniejszą i po niej kolejne paraboliczne wzrosty. Więc to, co ja chciałem w tym momencie sprawdzić, to to, czy S U I zachowuje się podobnie tak jak wtedy Solana. No i zwróćcie uwagę na to. To są wzrosty na S U I z początku ubiegłego roku, tak? Czyli wtedy, kiedy mieliśmy ten marcowy szczyt na, na Bitcoinie, na wszystkich altcoinach. Zauważcie pewną rzecz, że najpierw mieliśmy tutaj wzrosty, trend boczny, potem trzy lokalne jakieś takie szczyty, za każdym razem wybijaliśmy wyższe górki, wyższe dołki i potem mieliśmy paraboliczne wzrosty. Jak wygląda wykres S U I obecnie?
No to jest coś dokładnie podobnego, czyli najpierw mieliśmy wzrosty, jakaś konsolidacja i teraz mamy kolejne wyższe szczyty, wyższe górki. No i pytanie, czy teraz S U I nie powtórzy tych parabolicznych wzrostów tak, jak to miało miejsce na początku ubiegłego roku. Dodatkowo porównam ten wykres jeszcze z wykresem Luny w poprzedniej hossie i zauważcie pewną ciekawą rzecz. Luna najpierw miała też paraboliczne wzrosty, jakąś tam konsolidację, spadki i potem w kolejnym etapie też miała taki powolny trend wzrostowy, zanim zanotowała paraboliczne wzrosty. Dokładnie tak jak to teraz wygląda na tokenie S U I, czyli też najpierw jakieś wzrosty, konsolidacja, spadki, ponowny trend wzrostowy, powolne wzrosty, wybijanie nowych szczytów oraz wyższych dołków. No i pytanie, czy teraz token S U I może zaliczyć paraboliczne wzrosty, tak jak Luna w poprzednim cyklu. I teraz tak, żeby nie było, bo cykliczność mm, może się powtórzyć, oczywiście, że tak, z tym, że trzeba mieć na uwadze, że token S U I zanotuje te wzrosty prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy alt season nadejdzie, kiedy ten prawdziwy alt season nadejdzie. Ponieważ no, w obecnym otoczeniu, kiedy Bitcoin jest w korekcie, kiedy alty są w korekcie, token S U I, który ma bardzo wysoką kapitalizację rynkową, będzie miał bardzo ciężko zanotować jakiekolwiek wzrosty, więc w przypadku, kiedy będziemy mieć alt season, kiedy hossa będzie kontynuowana, to token S U I ma szansę powtórzyć podobne wzrosty, jakie na przykład w poprzednim cyklu miała Luna lub Solana. Więc to jeżeli chodzi o samą analizę tokena S U I. Tylko jeżeli będziemy mieć alt season, to mamy szansę tutaj na kolejne paraboliczne wzrosty. Dobra, w ogóle na przyszłość zachęcam Was, jeżeli chcecie tego typu analizy dostawać wcześniej, to wchodźcie na nasz Discord Liga Traderów, ponieważ tego typu analizy ja tam publikuję przed nagraniem filmu, więc tak, i tych analiz będzie dużo więcej. Także jeżeli Wam się nie chce czekać na film, to zachęcam, żeby wejść na Discorda i tam będziecie mieli dostęp do tych analiz jako pierwsi. Dobra, w kolejnej części teraz skupię się na tym, co może świadczyć o tym, że adopcja S U I zaczyna przyspieszać. Zobaczcie, to jest wykres, który przedstawia wolumen transakcyjny na zdecentralizowanych giełdach i tutaj mamy porównanie S U I do Solany. I teraz o co chodzi? Ten wykres przedstawia, jak wyglądał wzrost wolumenu na giełdach zdecentralizowanych na S U I oraz na Solanie, zaczynając od pierwszego dnia wypuszczenia mainnetu, tak? Czyli to nie jest porównanie wolumenu, jak on wygląda obecnie, bo obecnie wolumen na Solanie jest praktycznie chyba dziesięć razy większy niż na S U I. Natomiast tutaj mamy pewną perspektywę, jak ta adopcja wyglądała na Solanie, a jak ta adopcja wygląda na S U I. Jak możecie sobie zobaczyć, dzisiaj po sześciuset dniach S U I ma dwa razy większy wolumen transakcyjny na, na deksach niż po sześciuset dniach miała Solana.
Więc to nam jakby pokazuje pewien obraz, jak wygląda adopcja S U I w porównaniu do Solany. Na kolejnym wykresie tutaj mamy porównanie wolumenu transakcyjnego na deksach między S U I i projektem Avalanche. Jak możecie zobaczyć, za ostatni miesiąc wolumen na S U I był praktycznie dwukrotnie większy niż na Avalanche. Ok, spójrzmy teraz na Total Value Locked. Jak możecie tutaj zobaczyć, ekosystem S U I w ciągu ostatniego miesiąca jest jednym z nielicznych blockchainów, który tutaj jest na plusie, że ten kapitał cały czas do tego ekosystemu napływa. Mało tego, ja często zaglądam na ten wykres i jeżeli chodzi właśnie tutaj o porównanie tego napływu kapitału do tych ekosystemów, to S U I praktycznie non-stop tutaj się świeci na zielono. Zatem nawet w, w takim negatywnym sentymencie zobaczcie, że ten ekosystem S U I trzyma się całkiem nieźle. Dobra, i jeszcze tutaj pokażę Wam taką ciekawostkę, ponieważ zwróćcie uwagę na Total Net Flow za ostatnie trzy miesiące, jeżeli chodzi o ekosystem S U I, Solana i Base. I teraz tak, no oczywiście Base oraz Solana, jak widać, tutaj rządzą. Najwięcej kapitału praktycznie wpływa do tych dwóch ekosystemów. Trzeci jest S U I. I teraz dlaczego to jest ważne i dlaczego to jest dla S U I dobra informacja? Ponieważ to nam pokazuje, że jeżeli ta adopcja przyspiesza, a jeszcze nie jesteśmy na tym samym etapie co Base oraz Solana, to możemy się spodziewać, że jeżeli ten kapitał zacznie masowo płynąć do S U I, to wtedy bardzo wiele tokenów związanych właśnie z tym ekosystemem może notować bardzo duże wzrosty, więc to tam może się zrobić naprawdę niezłe Eldorado. Ale to jest oczywiście tylko taka moja teza, którą stawiam, bo okej, jeżeli chodzi o Base oraz o Solanę, można przyjąć taką tezę, że jeżeli tam są pieniądze, no to tam warto rozgrywać. Jasne, okej, ale tych tokenów na Solanie oraz na Base powstało już tyle, że coraz ciężej tam się praktycznie rozgrywa te projekty. Dlatego jeżeli obstawiamy, że ten alt season nadejdzie, że te wzrosty na altcoinach się odbędą, dokładając jeszcze to, że ta adopcja S U I przyspiesza, że jest coraz większe zainteresowanie tym ekosystemem oraz ten kapitał w końcu zacznie migrować do innych sieci, no to wtedy być może na S U I pojawi się bardzo dużo okazji do zarobienia niemałych pieniędzy. Więc warto obserwować. Na tą chwilę jest za wcześnie, żeby podejmować jakiekolwiek decyzje, ponieważ jeżeli będziemy mieć dalsze spadki na rynku krypto, no to wszystkie alty tutaj będą lecieć bardzo mocno w dół. Także ja czekam tylko na alt season. Jeżeli on się zacznie, no to wtedy tutaj będę z dużą uwagą obserwował ten ekosystem. Dobra, w ogóle jeżeli interesuje Was tutaj rozwój tego ekosystemu, to to jest takie konto, które znalazłem, Torero Romero. On tutaj dużo fajnych wykresików publikuje na temat tego ekosystemu. Także jak jesteście tutaj zainteresowani, to Warto sobie zajrzeć. Dobra, no i teraz Wam pokażę może, w jaki sposób szukać sobie projektów w tym ekosystemie. Przede wszystkim jest taka strona S U I Directory i tutaj są praktycznie wszystkie projekty w ekosystemie S U I. Można je sobie wyfiltrować po jakichś tutaj niszach, tak, kategoriach. Z tym, że tutaj raczej low capów nie znajdziecie, to są raczej duże projekty. Myślę, że memów tutaj nie ma, <laughs> ani agentów A I. Aczkolwiek jeżeli szukacie jakichś dobrych projektów na tym ekosystemie, to na pewno tutaj tą stronką bym, bym się zainteresował. Kolejną stronką no to jest oczywiście CoinMarketCap. Żeby znaleźć sobie projekty z tego ekosystemu, to tutaj w zakładce szukaj wpisuję S U I, przechodzę na sam dół i tutaj mam kategorię S U I Ecosystem. No i teraz mogę sobie przeglądać te wszystkie projekty. To, na co ja zwracam uwagę, ponieważ ja uważam, że trend A I będzie cały czas grzany podczas tej hossy, on będzie się zmieniał, ponieważ sztuczna inteligencja ma zastosowanie praktycznie każdej niszy, tak? Można, na, można połączyć DeFi z A I, można połączyć Web trzy z A I, dlatego nam się teraz rodzi trend już Web nie trzy, ale Web cztery. A I będzie miał zastosowanie naprawdę w wielu niszach i ja uważam, że warto się pozycjonować po prostu na tą niszę. Także tak, no tutaj można znaleźć dużo, dużo ciekawych projektów. Co Wam jeszcze mogę polecić? Znalazłem takie konto na Twitterze, A N S Trending. To jest chyba jakiś taki mały fundusz Venture Capital. Natomiast oni tutaj opublikowali listę altów w ekosystemie S U I, które według nich tutaj mogą grzać. No i wtedy jak ja widzę coś takiego, to sobie biorę tą listę, sprawdzam po kolei wszystkie te projekty, czy faktycznie one są warte uwagi w ogóle, jaki mogą dać potencjał wzrostu. I pokażę Wam teraz coś bardzo ciekawego. Zobaczcie, że ten post był opublikowany trzynastego stycznia, więc nie tak dawno. Tu był taki projekt S U I DeFi. On miał kapitalizację pół miliona dolarów, czyli bardzo nisko. I ja się <laughs> przyglądałem temu projektowi, bo dla mnie było zastanawiające to, że on ma tak małą kapitalizację. Zobaczcie, to było wczoraj. Dzisiaj, tą, dzisiaj ten token ma kapitalizację już milion dwieście tysięcy. To jest pierwszy projekt. Kolejny, który tutaj zwrócił moją uwagę, to jest Agent S. Sprawdźmy, jak sobie radzi Agent S. No zobaczcie, nie najgorzej, tak? Na tej grafice on miał piętnaście i pół miliona dolarów kapitalizacji, teraz już ma dwadzieścia trzy miliony. Co my tu jeszcze mamy? S U I A I, kapitalizacja dwadzieścia sześć milionów dolarów, no i już mamy trzydzieści trzy. Co my tu jeszcze mamy? E, A I D A, A I D A, kapitalizacja cztery miliony dolarów. No i już jest pięć milionów. No i tak możemy sobie jeszcze sprawdzać. Ja oczywiście nie inwestuję w te tokeny, przyglądam się im, ale to, co zauważyłem, że zobaczcie, że pomimo tak słabych warunków na rynku krypto, te tokeny z ekosystemu S U I notują wzrosty. Także ten trend jest bardzo mocny, a jeżeli jakiś trend jest mocny podczas spadków na rynku krypto, to to tylko świadczy o sile tego trendu, tak?
I teraz tak, co ja robię dalej, jeżeli sobie już znajdę takie coiny gdzieś tam z jakimś potencjałem, nazwij, nazwijmy to. To pierwsze co robię, to ja sobie tutaj na Dex Screenerze przechodzę niżej, gdzie to jest Search on Twitter i klikam Search for A I D A, tak? I teraz on mi pokazuje, czy o tym tokenie w ogóle się na tym Twitterku mówi. No i tutaj mogę zobaczyć, jakie posty są udostępniane, gdzie się cytuje ten projekt, tak? Czyli widzę, że ten A N S Trending tutaj o nich wspominało. Tutaj kolejny jakiś gość, który ma czterdzieści dwa tysiące obserwujących, mówi o tym tokenie. Dalej tu mamy kolejny gość, który ma pięćset osiemdziesiąt obserwujących, coś tam mówi. Kolejny gość ma dwa tysiące czterysta obserwujących i też wspomina o tym tokenie. Więc tak, ja sobie przeglądam wtedy ten Twitter, sprawdzam, co o tym tokenie się mówi, kto o nim mówi, no i przede wszystkim, czy ten token już jest po parabolicznych wzrostach, czy jeszcze te paraboliczne wzrosty są przed nim. No bo wiadomo, że im bardziej jest ten rynek rozdmuchany, im większe są wzrosty, tym potem już coraz ciężej będzie na tym zarobić, tak? Więc w ten sposób sobie mnie, między innymi to analizuję. No i tak, jeżeli chodzi o same szukanie projektów, no to to będzie tyle. Podzielę się z wami jeszcze tylko jedną rzeczą. S U I planuje wypuścić coś takiego jak P S P, czyli taka mobilna konsola do gier. Na tą chwilę można to zamówić w przedsprzedaży za niecałe sześćset dolarów. Wysyłka jest planowana na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, także dokładnie nie wiemy, kiedy to do nas przyjdzie. Ale co może być ciekawe tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, ale Solana też wypuściła coś takiego jak swój telefon i osoby, które kupiły ten telefon, dostawały potem airdropy. No i z samych tych airdropów właściwie koszt tego telefonu im się zwrócił. I możliwe, możliwe, bo tego nie wiemy, ale osoby, które zakupią tą mobilną konsolę do gier, być może także w przyszłości będą dostawać airdropy. Więc tak, dla zainteresowanych link będzie w opisie. Ja nie kupiłem, od razu <laughs> mówię, nie zachęcam do, za-, do zakupu, po prostu daję to jako taką ciekawostkę. No i myślę, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o samą analizę. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie w komentarzu. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli czegoś w tej analizie brakowało, czegoś nie poruszyłem, to także dajcie znać. Odniosę się pewnie do tego podczas jakiejś kolejnej analizy na Discordzie. No i tak, jeżeli też chcecie jakichś innych analiz, innych projektów, innych ekosystemów, to także dajcie znać w komentarzu. Postaram się coś przygotować. To będzie wszystko w tym nagraniu. Zostawcie suba, lajka, jakiś komentarz dla zasięgu. Dzięki za oglądanie. Cześć.